Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i w dzisiejszym odcinku z Toilet Tower Defense pójdziemy sobie Endless Mode i przetestuję sobie na nim Astro Upgraded Titan Cameraman. Powiem wam szczerze, że dopiero teraz sobie go kupiłem, więc pierwszy raz pójdę swoim Astro na Endless Mode. Jestem ciekawy, jak daleko zajdzie. Wziąłem sobie tutaj też Announcer i no oczywiście na początek wziąłem sobie Mewinga, żeby Mewing mi tutaj wybronił gdzieś do 20 wave'u, myślę, czy coś koło tego, na spokojnie myślę to ogarnie, więc Mikołajów upgrade'uję, Mewinga upgrade'uję, a potem postaram się postawić Astro, jak najwięcej Astro, oczywiście pamiętając o tym, że Leprechaun będzie postawiony, będzie zwiększał jego zasięg, do tego jeszcze postawimy właśnie Announcera i będzie cooldown zwiększał, więc powinno wszystko ładnie pójść, aczkolwiek nie do końca jestem pewny, bo pierwszy raz nie będę na Endless Mode grał, no i Announcera dawno nie używałem, więc no dajmy się zaskoczyć. Poczekajmy chwilę, upgrade'ujmy wszystkich Mikołajów, przejdźmy może do 20 wave'u i zobaczymy, co się będzie działo. No i tutaj będzie to jakoś lepiej już wyglądało. Mamy prawie wszystkie Mikołaje na levelu 6. O, już mamy nawet wszystkie. Teraz Mewinga wymaksuję i będę mógł się brać za Astro. Nie wiem, jak je ustawiać i powiem szczerze, jak gęsto mogę je ustawić, więc nad tym zaraz będziemy pracowali. Może trzeba będzie przestawiać od razu na początku, <laughs> ale zaraz się przekonamy. Leprikuna postawimy tutaj na rogu standardowo, na Wabika. Potem postawimy Astro, no i Announcera będziemy kombinowali, gdzie postawić, chociaż Announcer chyba najlepiej tutaj jakby stanął, tak na środeczku, zamiast Mewinga. Zaraz się przekonamy. Może pierwszy Astro, na początek. Astro, o kurczę. O kurczę, ej. Ej, naprawdę już mi się podoba, że aż tak głęboko go można tutaj wcisnąć. O, gdzieś tutaj, tutaj, o. Mamy jednego na samym środeczku. Myślę, że to jest idealne miejsce. Jak teraz go zacznę upgrade'ować, to on już tutaj ciśnie, już rozwala. Slow jeszcze nie ma, ale slow zaraz dojdzie. Ale slow dopiero jest chyba na ostatnim levelu, to jest troszkę do bani. No ale jak już ją wymaksujemy, w tym momencie jestem już bezpieczny, więc mogę na spokojnie ją upgrade'ować. No i jak pierwsza będzie już wymaksowana i będzie miała slowa, no to będzie bardzo ładnie. No i na 29 zobaczcie, co tutaj się dzieje, przeskoczyło na 60, więc teraz mamy fajnego slowa 60%.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, Astro, atakuj, atakuj, rozwalaj wszystko. Bardzo duży zasięg ma, zobaczcie, a ja chcę ten zasięg jeszcze zwiększyć o 10%, tak? Ile ty dajesz maksymalnie? Chyba 10% Leprechaun daje, więc wiecie co? Od razu Leprechauna tutaj gdzieś postawię, to nie będzie głupie, jak tutaj go postawię. Wiem, że on po długości bije i ma przeszywkę, ale myślę, że tutaj będzie troszkę lepiej, bo tutaj jednostki jakieś jeszcze wstawię, więc postaram się to maksymalnie upgrade'ować. Tak jest, tutaj będzie plus 10%, więc zobaczcie, jaki tutaj będzie zasięg. Masakra. Wow! Już tutaj sięga, on zaraz będzie sięgał od samego wyjścia, jak to upgrade'uję. Chwila, zobaczmy. Bum, bum. No nie, od samego może nie, ale tutaj kolejne jednostki będą przed nim. No i to już może być od samego wyjścia. Tutaj jest troszkę mały zasięg. Dobra, może Leprechaun powinien być nawet gdzieś tutaj. Myślę, że Mewinga mogę już usunąć i spróbować postawić tutaj na samym właśnie koniuszku o Anoncera. Zobaczmy, czy to wyjdzie tak, jak ja to widzę. Udało się, udało się. Jego zasięg też zwiększamy o 10%. Maksujemy go, no i cooldown mamy o 20% mniejszy, więc bardzo ładnie Astro będzie szybciej bił. No i to jest, myślę, bardzo dobra wiadomość dla nas. Zasięg 71,5, cooldown 0,16. Nie no, wypas, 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 wypas. Teraz tylko muszę jak najwięcej ich postawić, jak najbliżej siebie. No i dobra, mamy wave 40, coś mi się tutaj udało postawiać. W zasadzie starałem się jak najciaśniej to postawić. Nie upgrade'owałem żadnej jednostki, teraz dopiero się tym zajmujemy, więc coś tutaj przechodzi aż gdzieś tutaj, ale myślę, że zaraz będzie większy damage i będzie w zasadzie wszystko padało gdzieś na tej linii. Problem jest taki, że jednak ten announcer nie ma aż tak dużego zasięgu i niektóre jednostki nie łapią tego cooldownu, no ale musimy z tym żyć. Musimy z tym żyć, staramy się teraz jak najwięcej astro postawić, żeby damage był jak największy. Staram się oczywiście wszystko na autoskipie zrobić, ale coś mi się wydaje, że na 50. wave autoskip wyłączę, żeby troszkę to ogarnąć, bo jednostki przechodzą troszkę daleko jak na tym poziomie, chyba że tutaj to rozwalimy i troszkę da radę wycofać to do tyłu, wypchać, chociaż nie, już widzę, że będzie ciężko, już tutaj następne jednostki mają bardzo dużo życia. Więc do 50 pójdziemy na autoskipie, na 50 wyłączymy to i jakoś to wyciśniemy pod samo wyjście i wtedy będzie można autoskip znowu na kilka wave'ów włączyć i zobaczyć, jak to pójdzie. No tutaj bardzo dużo jednostek jeszcze nie jest wymaksowanych, prawda? 2, 4, 5 jednostek jeszcze nie jest w ogóle ruszonych, więc no jeszcze kupa, kupa czasu, aż będzie naprawdę siła. Jest 50 wave, autoskip wyłączyłem, zobaczmy teraz, jak to wypchamy. Czy damy radę to wszystko ubić. Tutaj jest dużo takich malutkich jednostek, więc nie powinno być zbytnio problemu.
Ale zaraz się przekonamy, bo tutaj jeszcze Massive Oven jest z przodu i z nimi mamy troszkę problemu. Co tu jest jeszcze? Laser Scientist. Dobra, tego Scientista wybijemy i teraz to wszystko tutaj padnie. Dobra, dobra, teraz to się wszystko powinno stopić. Giant Smooth Toilet, czy z nią sobie damy radę? Tak, to jest 7 milionów, więc nie powinno być wcale problemu. No ale dajmy się zaskoczyć, prawda? Tutaj jeszcze, ogólnie jeszcze, jeżeli chodzi o stawianie jednostek, tutaj się będę starał jeszcze coś postawić w zasięgu anoncera i nie wiem, jak to chociaż nie, dobra, tutaj coś postawię. Tutaj też mam nadzieję, jak te jednostki się odwrócą w tamtą stronę, w przód, to mam nadzieję, że tutaj zmieszczę jeszcze jedną jednostkę, chociaż nie, nawet teraz zmieszczę. To gitara, dobra, jeszcze coś tutaj dałem radę, tutaj też się postaram, no i gdzieś tutaj, prawda, postaramy się, może będzie jeszcze zasięg. O, tutaj raz. I tutaj jak najgłębiej. Dobra, jest, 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 udało się. Czy jeszcze jedna się tu gdzieś się uda? Nie, mam 18. Mam 18 jednostek. Mam nadzieję, że tutaj nie będą zbyt stunów łapały, ale to jest jedyne miejsce, gdzie faktycznie jeszcze jest zasięg. Tutaj też złapał, tak jest. Czyli na razie chyba tylko jedna jednostka nie złapała zasięgu anoncera. No cóż, możemy z tym żyć. Potem jeszcze trzech Mikołajów będziemy usuwali, więc to już te jednostki w ogóle nie złapią tego zasięgu, jak tak patrzę, ale damy radę, dobra, damy radę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W praniu zobaczymy. Oczywiście autoskip możemy znowu włączyć na kilka wave'ów, zobaczyć, jak to wyjdzie. Scientiści powinni szybko paść. Jak zaczynamy tutaj z przodu, to nie powinno być takiego problemu. Ale teraz zobaczmy, co się będzie działo z Frost Skeletonem. On ma jednak 13 milionów życia. No tak jak mówię, wszystkie jednostki jeszcze nie są wymaksowane. Tutaj 2, 4, co najmniej 4, 5. 5 jednostek tutaj z przodu, też jeszcze jedno, to 6 jednostek nie jest wymaksowanych, więc to tak jakbyśmy walczyli tylko 8 jednostkami, ale o dziwo bardzo ładnie sobie poradziły. No ale zerknijmy, jak sobie poradzą na wave'ie 70 z kolejnym bossem, którym jest Giant Turkey. Wiadomo, że Giant Turkey stunuje bardzo obszernie, o właśnie tak jak teraz, i wszystkie jednostki, które są na mapce <laughs> i które da się zestunować, także wszystko zestunowało. No ale zobaczmy, jak z tym pójdzie. 23 miliony do rozwalenia. Bardzo dużo już jednostek upgrade'owałem. W zasadzie zostały 3,5 jednostki do upgrade'owania, potem do usunięcia Mikołaje, no i stawienie kolejnych 3 jednostek. Zobaczymy, czy będę w stanie w ogóle to postawić. Na razie idzie całkiem spoko, tylko ten splash damage, jest splash damage, ale jakoś tego nie widać w damage'u, jeżeli chodzi o inne jednostki, jak dostają. Dobra, przy takich małych jednostkach spoko, nie? Ale jak idą bossy lub mini bossy, no to bardzo mało życia im zabiera, dopiero lasery zabierają więcej życia, więc no ciężko, ciężko, ale nie ma co się poddawać, przetarłem się do wave'u 80 Teraz tylko zobaczmy, jak to tutaj pójdzie. Dual Cargo musi szybko paść, żeby wyskoczyły z niego glitche. No i oby nie przeleciały sobie tak po prostu i żebym zdążył je szybko rozwalić. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Dobra, cargo pada. Teraz pojawią się glitche gdzieś tam w środku. Czy będziemy je widzieli? Czy padną? O, są, są, są. Dobra, widzę, że padają dosyć szybko. Zaatakują tutaj pierwszą jednostkę, ona jest dosyć blisko, więc ją złapią. Dobra, ale już ich nie ma. Dobra, udało się. No i na wave'ie 83, akurat jak wave 83 wskoczył, mamy wszystkie jednostki wymaksowane, więc teraz muszę nazbierać kasę. Podejrzewam, że około 150 tysięcy, żebym mógł naraz usunąć wszystkie Mikołaje i postawić jeszcze trzy jednostki, więc przeskoczmy do momentu, gdy już będę miał te 150 tysięcy. Zobaczmy, na którym wave'ie to się stanie. No i stało się. Na wave'ie 94 mamy 150 tysięcy. No i tak jak wskoczyło 150 tysięcy, to tak sobie pomyślałem, ale przecież jak ja sprzedaję Mikołaje, to też dostaję kasę i już mamy 174 tysiące. Więc mogłem trochę wcześniej przestać zbierać, <laughs> sprzedać Mikołaje i postawić następne jednostki. Teraz tak, chciałbym postawić jedną jednostkę tutaj, o, w tym miejscu i upgrade'ować ją na maksa. Kolejną jednostkę, wiecie gdzie? Bo ja nie wiem. Chyba postawimy tutaj, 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 tutaj. Postaram się jak najbliżej. Raz, dwa, trzy. Zasięgu troszkę brakuje, minimalnie, ale dobra. Ogólnie jest całkiem spoko zasięg. Tutaj łapie, tutaj łapie, no i tutaj prawie całą trasę. Nie jest wcale źle. No i kolejna jednostka. Myślę, że najlepszym miejscem, tak mi się wydaje, jest to miejsce tutaj. Ona będzie jeszcze łapała z tej strony, chociaż to wcale dużo nam nie da. O, zobaczcie, kasy mam nazbierane na jeszcze jedną jednostkę tak naprawdę. Dobra, to nam za bardzo nie da, bo jeżeli coś tu przejdzie, no to już nie jestem w stanie nazbierać chyba tyle kasy, żeby poprzestawiać jednostki. Dobra, przechodzimy do następnego wave'u, a my widzimy się, myślę, na setce. Powinniśmy dać radę dojść na spokojnie do setki. No i nie było trudno dostać się do wave'u setnego. Znaczy się, oczywiście autoskip był wyłączony, ale nie było wcale trudno. Zobaczmy, jak tutaj nam to wyjdzie. W tym momencie mamy już 75%, więc zobaczmy, co będzie tutaj. <laughs> No i jak widzicie, tutaj są dosłownie resztki DJ-a, także DJ Toilet 2.0 pokonany. Ale już na 102 wave'ie mamy lekkie problemy, bo tutaj te jednostki po raz kolejny nie chcą się zatrzymywać. Quad Rocket Shield Toilet sobie leci.
I leci, i leci, a ten damage mój nie jest wystarczający, żeby to rozwalić. Tu jest 6, tu jest 15, tu jest 22 miliony, więc to już będzie koniec. 102 wave nas wykończył. No tak jak mówię, tutaj bez problemu, jeżeli ta jednostka nam przejdzie, to nawet tutaj z tyłu byśmy ją dali radę ubić, ale no nie ma sensu przestawianie tych jednostek. Mówię, będzie ciężko potem zdobyć kasę. Dobra, w zasadzie przestawię, czemu nie? Postawię tutaj jeszcze Mewinga, może... A! Mewing! Mewing! <laughs> Pomóż mi, Mewing! Może Mewing je zatrzyma na chwilę. No właśnie, tak, oberwał i zatrzymał. Bardzo, bardzo ładnie Mewing. To było świetne. Nie zdążyłem go upgrade'ować, o może by zatrzymał coś wcześniej, ale nie było szans, żeby to ogarnąć. Niestety, jeden quad toilet mógł przejść. W sumie gdybym to wiedział, no to bym przestawiał te trzy jednostki, bo na trzy jednostki miałem w sumie kasę. No to następnym razem będę wiedział, że warto jeszcze przestawić na koniec, bo jest to do ogarnięcia, ten 102 wave. Ale na dzisiaj to już będzie koniec, naprawdę fajny Astro, do setnego wave'u bardzo ładnie się nim przechodzi. Ma duży damage, a co za tym idzie duży DPS, mały cooldown, bo jest aż 0,2, no i slowuje, więc no idealna jednostka. Także polecam wszystkim kupić sobie tą jednostkę i nią grać Endless Mode. Polecam też zostawić subika, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!